trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piotr kłania się z tej strony. Witam serdecznie widzów, czytelników, słuchaczy Forex Klubu. Wakacje dobiegają końca, a wykresy miesięczne rysują końcówkę swoich świeczek i my sobie spojrzymy z długiego i krótkiego pers-, e, horyzontu czasowego na ropę z perspektywy kupujących i sprzedających, bardziej z perspektywy sprzedających. A generalnie rzecz biorąc, y, jakiś czas temu, e, z perspektywy wykresu miesięcznego na temat ropy rozmawialiśmy sobie. Tu jest dowód, pewne rzeczy, e, wciąż na wykresie pozostały. E, nie zmieniło się, nie zmieniła się kwestia podejścia. Ja wiem, że dzisiaj, e, może brzmieć to, e, śmiesznie, jak żart, a natomiast jakby nie zmieniło się w długim terminie, nie zmieniło się moje podejście do ropy i trzydzieści na celowniku. A to jest coś, co prawdopodobnie, a, zobaczymy i zobaczymy to zapewne szybciej niż, e, niż później. E, raz już, y, te poziomy w dwa tysiące piętnastym roku były testowane. A, mówimy tutaj o ostatnim miejscu słabości. A, elegancko wygląda kwestia tak zwanego over-under. W tym wypadku mówimy o tych poziomach tutaj. W związku z tym te trzydzieści, trzydzieści dwa a, to są poziomy, do których, e, prawdopodobnie, e, za niedługo dotrzemy. W związku z czym lepiej powiedzieć o tym wcześniej niż później. Tak? Dzisiaj się każdy będzie z tego śmiał, a, a później będzie mówił, o, facet mówił rzeczywiście, tak? <laughs> Ale sobie pojechałem teraz. W każdym bądź razie, e, tak to wygląda z perspektywy wykresu, e, miesięcznego. Jeśli chodzi o okres wakacyjny, próbujemy tutaj, e, kolejny raz budować, e, dolny cień, pokazywać podpórkę w okolicach psychologicznego p-, poziomu pięćdziesiąt, a co nie dziwi, a było o tyle łatwe do zrobienia, że przy niskich obrotach łatwiej jest wybronić. Proszę pamiętać, że chcąc manipulować giełdą, dobrze jest to robić, e, z podpórką, e, rop, cen ropy, tak? W związku z czym giełdy, e, przynajmniej te za oceanem, jeszcze nie wyglądały najgorzej, w związku z czym też najgorzej nie może wyglądać w tym wypadku ropa, gdzie tutaj, tak jak wspomniałem, e, próba obrony psychologicznego poziomu, e, pięćdziesiąt. Zejdźmy od razu dwa kroki niżej na wykres dzienny. A to, co mnie osobiście się tutaj podoba, to co, na co ja, e, osobiście, e, zwracam uwagę, to kwestię reakcji, e, wcześniejszej, e, w przypadku, e, tego tutaj naszego over-under i poziomu sześćdziesięciu. Teraz wydawało się, przyznaję szczerze, biję się w piersi, wydawało mi się, że a po tym zjeździe tutaj, że to już jest ten moment, kiedy będziemy atakowali i próbowali zejść poniżej, e, poniżej czterdziestu.
Natomiast biorąc pod uwagę obecne zachowanie, kwestia odrobiny, to myślałem, że ten ruch już nas będzie sprowadzał niżej, kwestia skorygowania moich, moich oczekiwań. Natomiast myślę, że dopóki, teraz mówimy o krótszym horyzoncie, proszę o tym pamiętać, a myślę, że tutaj kwestie związane z ewentualną linią trendu i zachowaniem w ramach tych poziomów w chwili obecnej, to jest coś generalnie rzecz biorąc, na co czekałem. Czego się spodziewam? Spodziewam się nadbicia poziomów pięćdziesiąt siedem czterdzieści to na pewno w ramach poszukania stop lossów, a być może, być może, że zagramy over-under związany z tym, co widzimy tutaj, czyli okolice pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt mogłyby jeszcze raz być testowane. W związku z czym z perspektywy wykresu dziennego, a pierwsze moje podejście związane z tą wyspą pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem i to, co chciałbym zobaczyć, to ja będę zapewne atakował znacznie szybciej, ale chciałbym zobaczyć szybkie odrzucenie, powrót, zamknięcie pod linią trendu, ok? Tak, żeby e, uwiarygodnić fałszywe wybicie górą, nieudane wybicie górą. A, czyli moje pierwsze podejście pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem. Drugie podejście, gdyby rynek chciał iść mocniej do góry, jeśli zostanę, jeśli zostanę z niego wyrzucony, to drugie podejście w ramach ewentualnie rysowania tego, o czym przed chwilą powiedziałem, retestu pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czyli ten tak zwany over-under, a to się też pokrywa z tym, co wcześniej widzieliśmy na wykresie. Do tego scenariusza wpisuje się również kwestia związana, jeśli chodzi o równe fale, równe ruchy, jak widać na załączonym obrazku. Tak to wygląda z perspektywy wykresu dziennego. Raz jeszcze pięćdziesiąt, okolice pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt, jeśli nie, to pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt do sprzedaży dla mnie. Zejdźmy sobie teraz jeszcze intraday, bo tutaj też ciekawie, wydaje się, że kilka centów z tej krótkiej strony rynku ewentualnie i z długiej również będzie, będzie do zabrania, pod jednym warunkiem, że nie mylę się, że nie mylę się co do obrazu z wyższego horyzontu czasowego. No to z krótkiego horyzontu czasowego to, co mam, to, co mam na myśli, to jest kwestia zachowania się cen w ostatnich dniach, a mianowicie nieudana próba, nieudana próba tutaj ataku na maksy w okolicach pięćdziesiąt siedem, taki podwójny, podwójny szczyt nieudany, tak bym się wyraził. Tak? W związku z tym, z perspektywy krótkiego horyzontu czasowego, to, na co będę zwracał uwagę dzisiaj i ewentualnie w poniedziałek, to być może, jeśli rynek teraz podejmie decyzję, żeby w ramach początku sesji za oceanem zaatakować e, okolice pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt, tak? A, i znowu tutaj zobaczymy e, jakieś odrzucenie, a to będzie dla mnie próba podejścia pod shorty w, e, tym, w tych okolicach. Natomiast e, Żeby było jasne, w związku z tym, że mówimy sobie tutaj o wykresie intraday, to cel, cel nie będzie jakoś nie wiadomo jak bardzo oddalony, to będą okolice, to będą okolice pięćdziesięciu sześciu, pięćdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu jako potencjalny cel. I teraz to, o czym wspomniałem, z perspektywy krótkiego horyzontu czasowego, tu będzie szansa, jeśli się nie mylę i że mamy zobaczyć wyższe poziomy przed takim mocnym spadkiem, to tutaj będzie szansa w okolicach poniżej pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt, biorąc pod uwagę poziomy, które nie zostały przetestowane, to to, co, z czego będę chciał skorzystać, to ewentualnie jakieś głębsze tąpnięcie w rejon pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt, pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt, bo tu jest miejsce, które nie było testowane. Jeśli pamiętacie nasze weekendy, podczas których omawiamy sobie w ostatnim czasie swing trading, to idealnie ta sytuacja tutaj, to idealnie ta sytuacja sprzyja, tak? Przetestowany był ten górny cień, ale nie to, co istotne. I tu ewentualnie z tej perspektywy próba podejścia pod longi. W związku z czym w dniu dzisiejszym dla mnie do obserwacji retest okolic wczorajszych maksów, coś w granicach pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, a od spodu w przypadku gdybyśmy tąpnęli, nie sądzę, że to nastąpi dzisiaj na koniec miesiąca, nie podejrzewam ich o to, ale z perspektywy intradayowych longów poziomy pod pięćdziesiąt pięć w kierunku pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt, pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia za miesiąc. Właściwie we wrześniu. Właściwie w poniedziałek. <laughs> Trzymajcie się ciepło, cześć.